Siemaneczko wszystkim, Piotr Bułf od Tangiri Boat, jest ze mną Damian. Jak sami widzicie, content troszeczkę zmieniamy na naszym kanale. Postaramy się Wam pokazywać również filmy z nadwody, oczywiście na naszych łodziach Tangiri. Damian jest użytkownikiem łodzi ORTIS czterysta dwadzieścia. Jesteśmy na Odrze, będziemy próbowali łowić dzisiaj sumy. Także dzisiejszy odcinek będzie dotyczył łowienia sumów oraz oczywiście łodzi ORTIS czterysta dwadzieścia. Mam nadzieję, że taki format filmu Wam się spodoba. Chwileczkę się pokręcimy, połowimy, a potem oczywiście z Damianem usiądziemy, pogadamy chwilę o łódce. Opowiem Wam o tym, jak jest skonfigurowana łódka i dlaczego Damian taką łódź wybrał. Także miłego oglądania. Słuchajcie, napływamy rybę. Zobaczymy, czy się uda ją dogonić. Nie wiem, czy ją widać. Widać.
Zawija, zawija, Piotrek.
Zawija. Dobra, słuchajcie, muszę chwilowo odłożyć. Słuchajcie, napływamy rybę na zaczepie. Może, może się uda. Jest on tam stoi? Ta końcówka, nie?
Na końcu teraz. Albo się schował całkiem, albo już
Nie, ale to zastaniemy sobie tam.
wyszedł.
Wyszedł przed, no. Napój na ten, na ten zaczep i czekamy. Słuchajcie, chwilowo zmieniliśmy zamian miejscówkę. Jesteśmy na takim o, odcinku bardziej zalesionym, spokojniejszym. Niestety nie udało się nic sprowokować. A nie, jedną rybę żeśmy sprowokowali. To malutką.
Tak, malutko.
To malutką, ale niestety nie, nie wpięta. Taka koło metra. Yy, czekaliśmy na jedną dużą rybę w zaczepie. Niestety nie udało się jej sprowokować. Ona potem odeszła. Czekaliśmy dłuższą chwilę. Wrócimy tam potem na wieczór. Zobaczymy, co tam się będzie działo. Yy, no, a teraz jesteśmy w takim zalesionym miejscu. Też mamy tu kilka fajnych, ciekawych punktów. Także zobaczymy. Trzymajcie kciuki. O.
No i dobra, słuchajcie, spłynęliśmy na chwilę z Damianem na brzeg. Chcę Wam pokazać tą łódkę, jak się prezentuje i kilka pytań też Damianowi zadać odnośnie tego Ortiza. Także na samym początku, Damian, musisz powiedzieć, bo ja zawsze każdemu zadaję takie pytanie, dlaczego wybrałeś Tangiri?
Siemano. Tangiri. Eee, pływaliśmy u Piotrka na czterysta czterdzieści. Eee, no łódka nam przypadła do gustu, ale w-, była troszeczkę za duża na nasze jakby pływanie, do naszego stylu łowienia. No i padło na czterysta dwadzieścia.
No tak.
Eee, w-, co tu?
Wcześniej pływałeś, na czym pływałeś? Bo już nawet nie pamiętam.
Eee, laminat taka czterysta sześćdziesiąt.
A, na, na laminacie, no tak, tak, tak.
No.
I wcześniej jeszcze jakiś mieliście, nie?
A to taką malutką trzysta pięćdziesiąt. Mini, mini łódeczkę.
Także i powiedz od razu na samym początku, jakie, jakie różnice zauważyłeś pomiędzy laminatem a y, aluminium?
No przede wszystkim, y, pływalność, co nie? Co ta, ta nawet nie jakaś, y, wielka fałka naprawdę robi taką robotę na dużych falach.
Zupełnie inaczej, nie?
No i samo napływanie ryb jest dużo cichsze.
No, ogólnie tej wielkości jednostki, te czterysta, czterysta dwadzieścia, czterysta czterdzieści uważam, że super do takiego pływania, napływania ryb.
Jest naprawdę fajnie rozcina. Tak, tak. Są... No myślę, wybraliśmy taki idealny kompromis właśnie do, do takiego napływania szybkiego, jak, jak my po prostu łowimy.
No.
No i taki rodzinny wypad też, żeby była w miarę bezpieczna, co nie?
Mhm. A czemu wybraliście akurat wersję na rumpel, a nie na konsolę?
Yy, my łowimy na jednym ekranie i to jakby do naszego stylu łowienia takie coś wchodzi w grę, tylko jak gdyby, co nie?
A, czaję. Rozumiem. No dobra, słuchaj, przejdźmy może w ogóle jakby do y, konkretów z elektroniki. Tak, na dziobie widzimy, że jest założony Garmin Force.
Yy, tak jest, dokładnie.
Wcześniej miałeś, y, co to, co to było? A, Haswinga, y, hałasował dosyć mocno, nie?
Haswing jakiś. Tak, tak, no ale tak, dosyć mocno hałasował i jednak s-, postanowiliśmy <laughs> zmienić go szybko na coś
No tak, cichuteńki, naprawdę bardzo fajnie się tym pływa.
no, całkiem inny jest, inne napływanie naprawdę.
Dobra, tu w środku, jeśli chodzi o elektronikę, jakbyś tak powiedział w dwóch zdaniach, co ty masz tutaj?
No, echosondy też, e, Garmina. E, Striker używany <laughs> głównie do mapy, został stary, miał być sprzedany, ale został.
No tak, ale te mapki super sprawa, przydają się bardzo do napływania, nie?
Tak, no i tutaj mamy Ultra sto dwa, do, do naszego pływania na razie w zupełności wystarczy z trzydziestą dwójką przetwornikiem.
Mhm. Dobra, i on jest tutaj zamontowany na...
Na, na ramię, uchwyt ram.
A, uchwyt rami oczywiście na...
Tutaj zrobi, zrobiliśmy sobie taki patencik, tylko z profila na, na dwa.
A, to jest wasze, tak?
Tak, tak, tak. To jest aluminiowy profil sześć na sześć.
Aha, to pokaż. Aha, w ten sposób żeście sobie to wykombinowali, spoko to wygląda. Myślałem, że to jest, wiesz, kupne gdzieś, nie? A to...
Nie, nie, to jest sam.
Spoko. No i dobra, i co? Tak naprawdę, jeśli chodzi o wnętrze, to jest bakista na wędziska.
Tak, tak, tutaj mamy wędki i nie tylko. Tam wszystko się nazbierało.
Aha, ale pokażmy, wiesz, pokażmy.
Jest takich gratów.
No, a widzicie, wszystko mają chłopaki pochowane tutaj.
<laughs> Jest tu wszystko, ale jest pojemne.
Pyk. Zamykamy. Bakista na żywą rybę. Jest y, troszeczkę mniejsza, słuchajcie, niż w czterysta czterdzieści, ale do takiego łowienia wertykalnego y, super sprawa.
No a dla nas jest idealna właśnie, tak, tak.
Ja myślę, bo jak w mojej jest około stu litrów wody się mieści, to podejrzewam gdzieś z pięćdziesiąt sześćdziesiąt może być.
No, naprawdę to jest do naszego łowienia piękna sprawa. Jest napowietrzacz, wszystko, pompka, także naprawdę idealne rozwiązanie dla nas. Też właśnie postawiliśmy czterysta dwadzieścia, bo ona jak gdyby ma w standardzie już tą zabudowę, co nie?
No super.
Myśleliśmy o czterysta, ale tam musiało, trzeba by dorobić po prostu.
Mhm. Dobra, tu z przodu mamy te dwie bakisty. Wiem, że teraz y, Tangiri robi jeszcze jedną.
Dokładnie, dołożyli z przodu.
Jeszcze jedna z przodu jest y, możliwość y, zrobienia. Tutaj macie akumulatory, czy co tu macie?
Yy, tutaj tak, są akumulatory, raczej tutaj z tej strony. No i <laughs> resztę gratów, kapoki i tak dalej.
Mhm. A akumulatory macie dwa, tak? Jeden pod... Y...
Trzy nawet.
A, trzy. To macie tak jeden...
Tak, trzy zwykłe akumulatory.
Aha.
E, także robi to masa, ale no przy tym silniku myślę, że to spokojnie nie robi nam różnicy, o tak powiem, nie?
No tak, no właśnie, słuchajcie.
W przyszłości są w planie
Chłopaki mają założoną pięćdziesiąt. Wcześniej mieliście przez chwilę dosłownie dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć.
I troszkę było mało jednak, nie?
Na trzy osoby już było za mało.
Za mało, nie?
Dwie osoby dawała radę, na trzy osoby już było tak słabo trochę.
No, maksymalnie ile żeście płynęli na tej pięćdziesiątce?
Yy, tu jest śruba trzynastka, pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt pięć na godzinę.
No to kurde, to na takim tej, na takiej łódeczce to już jest, powiem ci, bajeczka, nie?
Czterech dorosłych, full załadowano z bakistą, yy, zalaną do pełna, było czterdzieści pięć na godzinę.
No to kurczę.
No plus jeszcze mała, no.
Bardzo wygodnie się tu siedzi, powiem wam. Oj! Bardzo fajnie się tu siedzi. No i zobaczcie ten pokład, właśnie super sprawa do, do holowania ryb, do wciągania ryb na pokład. Tutaj warto wspomnieć o tym, że...
Tutaj nawet we dwójkę spaliśmy z przodu. No bo ja nie jestem największy, ale no spaliśmy.
A, spaliście tutaj? Ale to jak? Jeden z, z nogi tutaj?
Znaczy ja akurat z żoną, więc spaliśmy sobie po prostu.
Aha, w ten sposób, czaję. Tutaj macie tak, widzę e, uchwyt na wędziska. Tu macie to na parasol? Co na...
Yy, tu mamy taką sztycę yy, zrobioną z halogenu i lampa topowa.
A, ten halogen. A, okej, dobra, dobra, dobra. Nie, bo to jest fajny patent, wiesz, żeby sobie parasol wsadzić, nie? A to braliście od chłopaków, czy sami?
Nie, nie, też sami zrobiliśmy.
Sami sobie to zrobiliście?
Tak, tak. Coś podobnego jak
A blaszki braliście od chłopaków, czy też sobie dorobiliście te blaszki?
yy, to jest od chłopaków, no. Te wszystkie przykręcane.
Mhm, okej.
Same śruby jak gdyby, to nie?
No czaję. Dobra, i tak, zbiornik paliwa macie tutaj chyba w środku, nie?
Tak, tutaj jest schowany też tam wszystkie graty. To jest naprawdę duża bakista. Tutaj mamy poupychane tego naprawdę dużo.
No, spora jest. No.
I jeszcze jakieś tam miejsce jest, nie?
Kapoczki, wszystko się mieści, nie?
Tak jest.
No u mnie ta bakista jest wypełniona w mojej czterysta czterdzieści zbiornikiem, takim w zabudowie.
Mhm.
I no niestety ten zbiornik dużo miejsca zajmuje, nie? Ale nie martwię się o paliwo.
Jasne.
<laughs>
No na początku myśleliśmy, że będzie nam trochę mało miejsca, ale jest naprawdę dużo.
Nie, jest naprawdę bardzo dużo. Zobaczcie, że ja sobie siedzę w tym miejscu przy ekranach.
Dokładnie. Jest mega dużo. Te bakisty są wystarczające, jak do naszego łowienia jest naprawdę idealnie. Jeszcze mamy zapas miejsca tak naprawdę.
No. No, jest zapas i powiem wam szczerze, że zupełnie inaczej wygląda czterysta dwadzieścia z zewnątrz, jak się ją ogląda, a zupełnie inaczej wygląda wewnątrz. Jak się już na niej stanie i zobaczy się ją na przykład ze strony dziobu, nie? To już jest naprawdę dużo miejsca. Bardzo dużo miejsca. Zobaczcie. Bez problemu idzie sobie tu kimać, nawet jakiś mały namiocik dałoby radę sobie tu dziobowy zamontować i...
Tak, taki jest plan właśnie, no dokładnie.
No.
Jakiś mały namiocik i fajnie.
Spoko sprawa, naprawdę. Yy, dobra, i tak.
Wiesz co, tu mamy jeszcze fajny patent, możemy pokazać, Piotrek.
O, no to dawaj.
Tutaj założyliśmy sobie klapkę taką samą jak jest z przodu. Eee, ten otwór, tak, dokładnie, ten otwór y, pasuje.
Taką rewizję.
I tu mamy black boxa schowanego.
Aha.
Bezpieczniki po prostu przesunęliśmy na bok i całe tutaj
A elektrykę robiliście wy sobie, czy chłopaki wam... Yy...
sami. Wszystko robiliśmy sami praktycznie. Wzięliśmy ją w takiej wersji podstawowej.
A rozumiem.
Tam tylko jakieś ledy w koło i tak dalej, oświetlenie, a reszta wszystko robiliśmy sami.
Mhm. Mhm. Tu masz tak, uchwyt na jakiś na kubek. Yy, to jest yy, ten uchwyt, słuchajcie, yy, również do zakupienia u chłopaków yy, w Tangiri. A tutaj z tyłu, aha, także się sobie teraz ten, to widziałem ten uchwycik u ciebie. Zobaczcie do transportu, jak fajnie też przemyślany temat. Nie lata, nie puka. No ja niestety przez swoją głupotę raz pojechałem do domu ze swoją łódką i trzymałem w ten sposób uchwyt i tu poobijał mi burtę. Ale to są takie tylko, wiecie, obłupania na farbce, także do ogarnięcia, ale fajnie sobie takie coś zamontować i też sobie to na pewno ogarnę, tylko muszę sobie tych więcej tych, tych uchwytów na szynach ogarnąć od chłopaków. I to jest właśnie, słuchajcie, mega fajny temat, jeśli chodzi o te, o te uchwyty, no bo one są przesuwne, także możecie sobie to w zasadzie ustawiać w dowolnym miejscu na, na łodzi, gdzie tam wam pasuje. Także to jest też bardzo fajnie przemyślany temat. No i tutaj macie jeszcze jedną bakistę.
Tam dokładnie.
Graty, na, na graty tak naprawdę. Są wszystkie oczywiście yy, bakisty suchutkie.
Tak.
Bardzo fajna łódeczka. I myślę, że do takiego w ogóle łowienia wertykalnego, tak jak my łowimy, yy, to jest bardzo przemyślana łódka, nie?
Tak, nam naprawdę się wygodnie z niej łowi do naszego stylu, czyli jeden napływa, drugi podaje, jest idealnym rozwiązaniem.
No i bezpiecznie, nie? Na jednej burcie naprawdę ona się jakoś tam mocno nie chwieje, to jest delikatna fałka. Także naprawdę myślę, że nie jedna łódka typowo płaskodenna mogłaby się tutaj... O, zobaczcie, naprawdę fajnie. Także na razie nic się więcej nie działo. No i płyniemy dalej w górę rzeki.
Dwa, dwa uderzenia metrówek były. Nie?
No tak, no na, na, póki co tak, no. Dobra, lecimy dalej łowić.
Dopłynęliśmy do miejscówki numer trzy. Tu mamy takie powalone i pozalewane drzewa. Zobaczcie, leci w ruch kung fu. Technika kung fu Wing Chun Piotra. Próbujemy na rąksy.
Wyciągniesz mi sztycę do tyłu. Drzewa idzie. Poszedł. Po czymś idzie. Nie utrzymam go, kurwa, żeby nie szedł w drzewa. Jest już tu wysoko. To mi się coś tu kurwa klikło. O, blokada. Jest blisko już. Powierzchni. Uff, wuja dobra. O.
E, dobra, słuchajcie, kończymy. Jak sami widzieliście, udało się trafić naprawdę konkretne rybsko. E, prócz tego mieliśmy jeszcze dwa ugryzienie, dwa, dwa ugryzienia takich niedużych rybek koło metra.
Dwa uderzenia, tak. Paluszki.
E, przed chwileczką ganialiśmy taką sto pięćdziesiątkę na sam koniec, no większa nawet, może była gdzieś koło stu siedemdziesięciu, ale niestety moje oczy <laughs> zawiodły i zamiast podawać rybie, to podawałem y, jakiejś gałęzi i weszliśmy w zaczep, także urwałem zestaw. Kończymy na dziś. Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie oczywiście zostawić łapę w górę, subskrybujcie kanał. Zapraszam również na stronę tangiri boat kropka com, gdzie znajdziecie pełną ofertę naszych łodzi oraz przyczep, czyli m g m trailers kropka com. Tymczasem żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia wkrótce. Siemanko.
Na razie.